Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 3. Dzisiejsza postać Kisame, od razu sobie go wybierzmy. Ino oraz Gaara będzie naszym supportem. O, z Roshim będziemy walczyć. Młody Kakashi, jak fajnie. Pain. Konan, kto tam jeszcze będzie? Gaara, młody Gaara. Haku. I Yugito. Fajnie, może być. Czemu nie? Dobrze, nie będziemy tu nic zmieniać. I oczywiście bierzemy sobie ostatnią chyba rundę, która nazywa się Great Ninja War Battlefield. To było Waste... Tak, tu było ostatnio, dzisiaj sobie walczymy tutaj. Czyli wiecie, pole bitwy. Tutaj przy trzecia, Great Sword, trzecia czy czwarta wojna, wielka wojna ninja, nie wiem, nie pamiętam, powiem wam szczerze. Tam pisało chyba też, ale <laughs> nie zapamiętałem. No dobra, mniejsza z tym, wiecie, o co chodzi. O tą właśnie teraźniejszą wojnę, która się dzieje.
戦闘開始。
Okej, no to ciśniemy. Z tego co pamiętam, nie wiem jak w tej części, ale uwolnienie chyba Kisame powodowało to, nie pamiętam czy tak było, że ilekroć uderzaliśmy właśnie naszego przeciwnika, oczywiście mieczem, ale on cały czas nim uderza, to czakra przeciwnika spadała. Wysysaliśmy ją po prostu, ale nie pamiętam, czy tak było teraz, czy tak jest teraz zresztą. Okej, to jest nasze ultimate. Piękne. No to mi się podoba, to mi się podoba. Ultimate ma konkretny, to trzeba przyznać. Jutsu zwykłe to jest chyba ten rekin, tak, jak myślałem. No niestety uwolnienie mogę zrobić dopiero jak zejdzie poziom życia troszeczkę niżej. O, ale Roshi zrobił. Ha! No oni mogą się uwalniać chyba. Znaczy teraz to miał mało życia, ale chyba mogą się i tak uwalniać w każdej chwili, coś mi się zdaje. Jinchuriki każdy potrafi to. Znaczy każdy, tutaj w grze, chodzi o grę. Dobra, wygraliśmy pierwszą walkę. Chciałbym zobaczyć właśnie na uwolnieniu, ale tak chyba jest, coś mi się kojarzy, że tak było. Zresztą on ma taką, ten miecz Samehada, tak? Samehada ma taką właśnie właściwość. Wysysa czakrę i też tego użytkownika, który ją trzyma. Natomiast Kisame ma bardzo dużo tej czakry, tak samo. Zresztą jak Naruto, może nie tyle, ale też ma spore ilości czakry, dlatego może ten miecz trzymać. Nie wiem, czy to jest tak do końca jak mówię, ale z tego, co właśnie tam czytałem, słyszałem, To właśnie tylko użytkownicy ogromnej ilości czakry mogą ten miecz trzymać. W tej chwili go chyba posiada Killer Bee, ale ona czerpie tą czakrę z ośmiogoniastej bestii. Chyba tak. Chociaż wiecie, to są takie ilości, które nie zagrażają tam killerowi. Ale mówię, musi ten użytkownik chyba posiadać tyle czakry. Nie jestem pewien, możecie pisać w komentarzach i sprostować to, jeśli źle coś mówię. Ale coś mi się wydaje, że tak było. Okej, walczymy z Kakashim, Killer Bee oraz... Kto to był? Yugito chyba, tak? Yugito jest supportem. No i mi przypieprzył Chidori. Złap go. O, pięknie, udał się chwyt. No, fajny, fajny, nie powiem. I pięknie, z rekina. Nie, to nie był, kurczę, sorki. To nie jest Yugito. Nie było Yugito, tylko ten koleś chyba, tak? Pięknie, pięknie. Aj, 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 aj. Dobra. Teraz tak. Jak będzie oczywiście finisher, to spróbujemy ultimate'em to zrobić. O, jest już. Nie, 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 uważaj, uważaj, uważaj. Okej, próbujmy. Aj, kurde, przerwał mi. Fuck, tyle czakry straciłem, <laughs> ale mnie ciśnie, no. Nie wiem, czy się uda go ultimate'em wykończyć. No nie, <laughs> przerwał mi. Cholera, mogę zrobić uwolnienie, wiecie? Tylko nie wiem, czy mi się uda. Dobra, a nie, sorki, tutaj ma inne uwolnienie. Tutaj zmieniamy się w tego rekina. Czyli nie, to jest coś całkiem inaczej. Ja grałem w pierwszej części, pamiętam. Coś mi się wydawało, na pewno miał coś związanego z wysysaniem tej czakry. Ale tutaj jest co innego. Tutaj jest właśnie ta jego forma prawdziwa tego rekina. No okej, też fajne. Nie powiem, że nie. I ostatnia postać. Kto to będzie? Yugito. Okej, może być.
Kankuro oraz Hinata supporci. No zobaczymy. Yugi to bardzo fajna postać. Nie mogę się doczekać, jak nią pogramy. Cholernie dobra jest. No ale jeszcze troszeczkę odcinków nas czeka, zanim do niej dojdziemy.
戦闘開始。行きますよ。
Od razu z grubej rury. A, nie trafiłem. Dobra, no to teraz trzeba normalnie. Dawaj, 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 dawaj. Wyciśniemy wszystkie tutaj nasze pomoce.
こちらです。
O nie. Zrobiła chyba chwyt, coś mi się zdaje, bo to nie był ultimate. Nie, to był chwyt, ale dosyć fajny. <laughs> Na pewno lepszy niż niektórych ultimate. To trzeba przyznać.
力を
Pięknie, dobrze. Trzy rekiny. Przytrzymanie oczywiście, wiecie, że skutkuje tym, że zamiast jednego rekina wypuszczamy trzy. Normalnie wypuszczamy jednego, ale gdy przytrzymamy przycisk, no to wtedy robią się takie trzy. Tak samo jest w przypadku Naruto, kiedy robimy Rasengana. Możemy go powiększyć, gdy przytrzymamy przycisk. Z Chidori jest podobnie, bo też jakoś tam ładujemy tą moc wtedy. Ultimate Finisher. Zobaczymy.
甘い。行きますよ。
Pięknie, udało się. Pięknie, pięknie.
偽りのない世界はもう目の前です。勝負あり。
No i gitara. Kisame, nasz zwycięzca.
暴れたります。
Okej, drodzy. Dzięki oczywiście za oglądanie tego odcinka. No, zapraszam oczywiście do kolejnych, które będą pokazywały się, tak jak mówiłem, w tej chwili, przynajmniej do następnych premier. Nie mam na razie nic do roboty, tak więc będą się te odcinki pojawiały na pewno przez miesiąc listopad, regularnie, codziennie po jednym. I cóż, ja się z wami żegnam, zapraszam na kolejny odcinek. Na razie, cześć!